U nas w kraju daty najczęściej zapisywane są w ten sposób, albo z myślnikami, albo z kropkami. Niestety Excel, jeżeli tak daty mu wpiszemy, to ich nie rozpozna i w Excelu powinniśmy daty wpisywać rok, miesiąc, dzień, albo oddzielając myślnikami, albo ukośnikami. Jak ustawić w takim razie, aby Excel wyświetlał te daty po naszemu, po polsku, polskim naszym sposobem, czyli dzień, miesiąc, rok. Tak jak jest to utworzone w kolumnie data. Tu spójrz, Excel te wszystkie daty rozpoznaje. Łatwo to sprawdzić, czy Excel datę rozpoznaje, czy nie. Jeżeli na dacie klikniemy prawym przyciskiem myszki, wybierzemy polecenie formatuj komórki i wybierzemy jakikolwiek format daty, na przykład ten z miesiącem słownie, to po kliknięciu OK ten format powinien zostać nałożony. Gdyby Excel nie chciał takiego formatu włączyć, oznacza to, że nie rozpoznaje poprawnie daty. Jak w takim razie ustawić taki nasz polski format? Przejdę do arkusza szkolenia, zaznaczę ten obszar, w którym mam wprowadzone już poprawnie wszystkie daty. Poprawnie, pamiętaj, rok, miesiąc, dzień, to jest w Excelu święte, więc daty, jeżeli są tak wprowadzone i są przez Excela rozpoznawane, sprawdzę to jeszcze, ustawię jakiś inny format. Jak widzisz, krzyżyki, jeżeli się pojawiają, to znaczy, że kolumna jest za wąska, najczęściej kolumna jest za wąska. Poszerzę ją, jak widać, ten format został zaaplikowany, czyli Excel daty rozpoznaje. Zaznaczę więc je wszystkie. Jeżeli teraz chcę wyświetlić je po polsku, to wejdę do formatu i komórki i kliknę w kategorię niestandardowe. Ustawię się w polu typ, skasuję to, co tam jest, czyli słowo standardowy i wprowadzę tam dd myślnik mm myślnik rrrr. To będzie mówiło Excelowi, że chcielibyśmy mieć wyświetloną datę w ten sposób, że najpierw będą dwie cyfry dnia, potem dwie cyfry miesiąca, a potem cztery cyfry roku. Kliknę przycisk OK i spójrz, daty są wyświetlone zgodnie z życzeniem. Jeżeli chciałbyś zamiast myślników mieć kropki, nie ma sprawy, zaznaczyłem je jeszcze raz, wejdę jeszcze raz do formatu i komórki. Skrót do tego okienka to Ctrl 1 i w niestandardowej kategorii zamiast myślników wstawię kropki, czyli dd.mm.rrrr. Klikam OK. I jak widzisz, Excel wyświetla daty w taki sposób, w jaki sobie życzę.